Typowo garażowy klimat, jakieś rury, lejek, no klasyka, ale właśnie w garażu postanowiłem przyjrzeć się nowej kamerze. Dlaczego nowej? Na Harleyu miałem zamontowaną kamerę, ale okazała się być zbyt mało precyzyjna. W jednym przypadku zdałem sobie sprawę z tego, że gdyby była bardziej precyzyjna, to numery złoczyńcy można było odczytać bez żadnego problemu, a tak panowie policjanci mieli trochę pracy. Tutaj dzięki wielkie za to, że wam się chciało, w odnalezieniu sprawcy całego zdarzenia, o którym wspominać więcej nie chcę. Natomiast postanowiłem zmienić kamerę. W moje ręce trafiła bardzo fajna kamera MiVue M700 od MIO, mająca bardzo fajną funkcję Night Vision, która sprawia, że nawet w nocy, kiedy rejestrujemy obraz, to zwykle te tablice rejestracyjne samochodów odbijają bardzo mocno światło i trudno odczytać numer. Ta kamera sobie z tym radzi. Patrzymy, co ona jeszcze ma w sobie. No, 1080p 2K. Proszę bardzo, to już przyzwoicie. Kąt to jest aż 140 stopni, grubo. Do tego wszystkiego karta, którą można zamontować, to 256 giga. To jest najwyższa wartość. Oczywiście można używać też kart o mniejszej pojemności. Z ciekawostek, ta kamera daje się zamontować bez żadnego problemu na skuterze, na rowerze. Wtedy to mamy troszeczkę inną sytuację, chociaż w przypadku hulajnogi jest dość ciekawie, ponieważ akurat moja hulajnoga ma dwa wyjścia USB. Jednakowoż ta kamera może pracować też w takim trybie, że ładujemy ją w domu i zasilania wystarczy mniej więcej na 2 godziny pracy. W przypadku wyjazdów rowerowych czy na hulajnodze powinno to bez kłopotu wystarczyć. Oczywiście kamera jest w pełni, oj, nie uciekaj, jest w pełni hermetyczna, nic się nie stanie, kiedy będziemy jechali w deszczu. Tu ma taką przypineczkę, możemy ją sobie przywiązać przy pasku, kiedy <laughs> zdejmujemy ją z pojazdu. W zestawie mamy też bardzo ciekawą rzecz. To jest połączenie, które daje nam szansę zasilania stałego kamery. To jest przydatne w przypadku motocykla na przykład, kiedy wybieramy się w dłuższą trasę, te 2 godziny to może być troszeczkę za mało. Jest też instrukcja obsługi. No i teraz kwestia montażu. Możemy kamerę zamontować, przyklejając ją do motocykla. W przypadku sportowego motocykla żaden problem, w przypadku hulajnogi też żaden problem. Natomiast ja w motocyklu postanowiłem ją zamocować na kierownicy, na takim łączu od kamery GoPro. I co ciekawe, ten montaż pasuje do wszystkich montaży GoPro. Proszę bardzo.
To jest właśnie taki typowy montaż GoPro. Ja wybrałem troszeczkę mniejszy, mniej karkołomny. Można taki montaż kupić niefirmowy, aluminiowy za 18-20 zł. Natomiast ten tutaj to jakiś wyjątkowo wypasiony, oryginalny GoPro, ale to w tym przypadku płacimy chyba głównie za markę. Postanowiłem użyć pewnego patentu, ponieważ w hulajnodze mam wyjście USB, w Harley'u tego nie wymyślono. Nie wiem dlaczego, w tym modelu go nie ma, w niektórych modelach są. Ale za 20 kilka złotych można kupić taką przejściówkę. To jest przejścióweczka, która podpięta do instalacji motocykla daje szansę podpięcia właśnie w gniazdo USB takiej kamery. Oczywiście można ją zamocować gdzieś na zewnątrz, no ale przyznacie, że taki wynalazek na Harley'u wyglądałby dość szpetnie. Dlatego postanowiłem zrobić to troszeczkę inaczej. Po zdjęciu niepotrzebnych części służących do montażu takiego stałego pozostaje nam bardzo wąska rureczka, którą możemy schować gdzie? W przedniej lampie motocykla. I tutaj zaczyna się zabawa, ponieważ w momencie, kiedy chcemy, żeby ona odpalała od razu wtedy, kiedy uruchamiamy motocykl, to najlepiej poszukać takiego źródła prądu, które będzie właśnie w tym momencie startowało. Najprostszym rozwiązaniem jest podłączenie go do światła. Ale nie do światła długiego czy krótkiego, bo przy zmianie świateł kamera by się wyłączała, tylko do pozycyjnych świateł, które pracują bez przerwy. Jest w tym trochę zabawy, natomiast mając proste przyrządy, woltomierz, kontrolkę, możemy bez kłopotu znaleźć ten kabel plusowy przy świetle pozycyjnym. Drugi łączymy do masy, temat gotowy, przespychamy sprytnie kabelek przez lampę, chowamy to wszystko. Przydaje się też trytytka, która jest, jak wiadomo, bardzo przydatnym urządzeniem, które sprawi, że ten kabel tam się nie będzie nigdzie pałętał. To jest montaż, który jest akurat w tym przypadku konieczny, bo chciałbym, żeby zawsze, kiedy przekręcę stacyjkę, kamera zaczynała rejestrować. Z ciekawostek przyrodniczych powiem jeszcze, że mamy różne systemy, na przykład w Triumfie mam zamontowany system kamer przód-tył. Natomiast nie ukrywam, że tutaj w Harley'u chciałem, żeby to była jedna kamera jak najmniej widoczna, a jednak spełniająca wszelkie potrzeby. W przypadku tego montażu tył-przód problem jest mniejszy, dlatego że pozornie mniejszy, dlatego że ten system cały rejestrujący montujemy bezpośrednio pod kanapą w motocyklu. Znajdujemy odpowiednie źródło prądu, też pojawiające się zasilanie dopiero wtedy, kiedy przekręcamy kluczyk w stacyjce.
Ona ma też podtrzymanie własne, bo tam pracuje i zegar, i wiele innych rzeczy. Z tą kamerą jest też fajna sytuacja, ponieważ po pierwsze ma szkło, to nie jest jakiś plastik, zatem jest bardzo wytrzymała na wszelkie warunki drogowe. Następna rzecz, też dla mnie bardzo istotna, to to, że mogę się połączyć z tą kamerą za pomocą komórki, poustawiać jej parametry, zaktualizować ją, bo warto sprawdzić, czy oprogramowanie tej kamery jest świeże. Jeżeli je zaktualizujemy, to wtedy wiemy, że to jest najnowsze oprogramowanie. No i oczywiście możemy online'owo zrzucić materiały z kamery na komórkę, przyjrzeć się temu, co zostało zapisane. No tak właśnie to mniej więcej wygląda. Montaż, jak mówiłem, zajmie chwileczkę. Osobie, która jest w miarę wprawna w działaniu, powinno to zająć nie więcej niż 20-30 minut i kamera już ląduje na swoim miejscu i mamy tę radość, że po przekręceniu kluczyka od razu zaczynamy rejestrować. Tak jak powiedziałem, możliwości dużo. Rower, hulajnoga, skuter śnieżny. Wszelkie pojazdy, na których chcą Państwo mieć możliwość rejestrowania tego, co się zadziało na trasie. Zatem do boju, rodaczki i rodacy, bądźcie bezpieczni, rejestrujcie to, co spotkacie na drodze, bo czasami można znaleźć rzeczy niesamowite, a jeżeli takie filmy umieścicie później w internecie na swoim kanale, no to szacunek murowany.